Niedawno mieliśmy okazję uczestniczyć w forumowym zlocie G P P H i stąd właśnie pochodzą ujęcia, które przed chwilą mieliście okazję oglądać. Jednak osoby, które nie miały możliwości uczestniczyć lub po prostu przegapiły, bo nie śledzą forum G P P H, mają okazję jeszcze nadrobić, ponieważ zaczynają się od wtorku Targi Kielce. To właśnie tam macie okazję poczuć niesamowitą atmosferę, którą tworzy cały zespół G P P H, poznać innych odwiedzających z sektora właśnie przemysłu, jak również techniki. Odważnie mogą stanąć w szranki w konkursie o stół spawalniczy, a także można oczywiście zapoznać się z ofertą, zobaczyć, jak są zbudowane takie stoły spawalnicze. Zobaczycie tam na pewno wiele sprytnych rozwiązań, które z łatwością możecie zaadaptować na swoim stanowisku. Chociaż na moim kanale co jakiś czas pojawiają się filmy, na którym używam stołu G P P H i staram się pokazać Wam, jakie różne zastosowania, nie tylko spawalnicze, może mieć taki właśnie stół, to uważam, że nie zastąpi to Waszej osobistej wizyty, sprawdzenia własnoręcznie, jak działa takie oprzyrządowanie, jak to ułatwia pracę, jakie są ogólnie rozwiązania. A jeśli będziecie mieli jakieś pytania czy wątpliwości, na pewno pomoże Wam mega sympatyczny i pomocny, a przede wszystkim zaangażowany sztab ludzi, którzy będą obsługiwać to stanowisko. Moi drodzy, oczywiście teraz podczas filmu widzicie wiele z nowych produktów, jak na przykład stacje spawalnicze, tresle, stanowiska do zrobotyzowanego spawania, okapy, a także odciągi. Są też takie rzeczy jak systemy szynowe do stołów i podpór spawalniczych, coś czego jeszcze nie widziałem na żadnym stanowisku czy pokazie spawalniczym. Oczywiście oprócz stołów mamy całą gamę akcesoriów, które umożliwiają nam montaż, ustabilizowanie, a także bazowanie elementów podczas spawania czy innych prac na takich stołach. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie śmiało pytać w komentarzach, postaram się udzielić tej odpowiedzi, ale myślę, że najbardziej kompetentne osoby znajdziecie chociażby na forum G P P H lub właśnie na targach, które są także okazją do tego, żeby poznać ludzi o podobnych zainteresowaniach czy pasji i zrobić z nimi jakieś wspólne projekty, czy nawet nawiązać współpracę biznesową.
Z naszej strony ogromnie dziękujemy za zaproszenie na to wspaniałe wydarzenie. Pozdrawiamy wszystkich, którzy mieli okazję się z nami spotkać, porozmawiać, wymienić doświadczenia. Całą ekipę, z którą bawiliśmy się na nieformalnej imprezie po głównym wydarzeniu. A Was zapraszam do starych materiałów na temat stołów spawalniczych, które właśnie wyświetlają Wam się na miniaturkach. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej!